Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wczoraj wrzuciłem filmik na temat pokory i po nim dostałem kilka wiadomości, które mi pokazały, że ten temat jest ważny, a często nie do końca zrozumiały. Dlaczego tą pokorę tak bardzo się akcentuje, a tak przecież trudno jest ją w życiu rozeznać, jak być pokornym, a jak nie być fałszywie pokornym, co jest przejawem pychy. To są takie treści dość trudne. Kiedy człowiek powiedziałby, że jest pokorny, to się może wydawać już przejawem pychy, a jeśli ktoś uważa się za pysznego i to będzie mówił, no to może uchodzić za człowieka pokornego. Jak ocenić, jak rozeznać, czy jesteśmy ludźmi pokornymi? Taką wskazówkę daje nam święta Teresa od Jezusa w swoim dziele pod tytułem Droga Doskonałości. I pisze tam takie zdanie. Prawdziwa pokora polega głównie na tym, byśmy zawsze ochotnie byli gotowi na wszystko, cokolwiek Pan z nami zechce zrobić i zawsze uważali siebie za niegodnych zwać się Jego sługami. Pierwsza rzecz, którą zauważa święta Teresa, że pokora wyraża się w gotowości do tego, aby wypełniać wolę Pana Boga. Jeśli bardzo jestem przywiązany do swoich planów, swoich pomysłów życiowych i nie chciałbym za nic, żeby Pan Bóg w nich coś zamieszał albo poukładał coś inaczej, to może być taki znak, że w swoim życiu jeszcze tej pokory mi brakuje, że jeszcze w tym miejscu, w tej przestrzeni, którą Pan Bóg zarezerwował dla siebie w moim życiu, no ja tam jestem. Ja zajmuję miejsce, które nie jest moje i chcę w pełni rozdysponowywać swoim życiem. To jest właśnie wyraz pychy. Kiedy zbyt mało chcemy pozwolić Panu Bogu w naszym życiu interweniować, bo wszystko chcemy zrobić po swojemu, bo wydaje się, że wiemy najlepiej. A z drugiej strony, jak mówi święta Teresa, żebyście zawsze uważali siebie za niegodnych zwać się Jego sługami. Czyli patrzę na to, że służę Panu Bogu Nie w taki sposób, aby nad innych się wynosić, ale widzę, że to jest dar od Pana Boga, za który jestem mu bardzo wdzięczny, a widzę, że na ten dar nie zasłużyłem, że ten dar mnie przerasta i tym chcę się dzielić, bo nie chcę zatrzymywać go dla siebie, bo wiem, że mam więcej niż mi jest potrzebne. Człowiek pokorny zawsze będzie miał dość, żeby się dzielić, a pyszny zawsze będzie miał za mało, żeby wyciągnąć rękę z pomocą do drugiego człowieka. To może dzisiaj wystarczy tyle. Szczęść Boże.